W Galerii Muzealnej Leszka Dudki w Zawierciu rozpoczął się dwudziestego siódmego stycznia cykl dwunastu spotkań historyczno-artystycznych.
Rozpoczęliśmy nowy cykl edukacyjno-artystyczny, ale dodam, ponieważ takie były pytania, to znaczy jaki? Historyczno-artystyczny cykl pod tytułem Tajemnice przeszłości w ramach Laboratorium Nauki i Twórczej Ekspresji. Na pewno Pani dostrzegła, w jakiej jesteśmy sali. Jesteśmy w Galerii Muzealnej Leszka Dudki, więc specjalnie zaaranżowanych salach. Mamy piękne elementy scenograficzne i przy każdym spotkaniu w tym cyklu będą inne, czyli zgodnie z zapowiedzianym tematem, zgodnie z epoką historyczną, czy też zdarzeniami historycznymi. Mamy kostiumy, kostiumy, bo nad nami pracuje pewna pani z pracowni artystycznej. Na razie, żeby nie było kryptoreklamy, nie podam. Mamy znakomite rekwizyty, mamy znakomitych aktorów, aktorów z Teatru Integracyjnego Zawierciańskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mamy Jurajski Szwadron Kawalerii imienia króla Jana Trzeciego Sobieskiego. Mamy animatorów, mamy artystów. Czyli tak jak Pani usłyszała na moim wstępie, mamy wszystko, co pozwoli nam poprowadzić laboratorium. No i najważniejsze, mamy naukowca, badacza przede wszystkim dziewiętnastego wieku, doktora nauk humanistycznych. Więc właściwie wszystko, co pozwoli nam rozpocząć laboratorium nauki, a jeśli chodzi o tą ekspresję, to dziś zobaczymy, na ile odważni są nasi widzowie przy tym pierwszym spotkaniu, bo liczę, że to jednak będzie ich bardzo bardziej rozwijać i, i uruchomią swoje pola wyobraźni. Więc mogą szkicować, mogą malować, mogą komponować. Zapraszamy grafików komputerowych, zapraszamy malarzy, w ogóle zapraszamy artystów, twórców artystów, dla których historia może być inspiracją.
Nietypową lekcję historii o powstaniu styczniowym, łączącą w sobie wiele dziedzin sztuki, w tym malarstwo Jana Matejki, przygotował doktor nauk humanistycznych Marcin Janeczek, na co dzień kustosz galerii.
Zdaję sobie sprawę, że większość Państwa zna datę powstania styczniowego, zna przebieg, zna koniec tego powstania, więc w tym temacie ktoś powie, niewiele można zrobić, niewiele się można dowiedzieć. Oczywiście czytając podręczniki szkolne czy nawet akademickie, one są pisane no, różnymi językami, ale w konkluzji na końcu okazuje się, że te powstania wszystkie polskie upadły, a winą byli raz ci, raz tamci i kończy się na tym cały wywiad, jeśli chodzi o powstanie.
Taki trening aktywnego słuchania i działania wychodzi poza wszelkie schematyczne ramy.
Cykl wykładów ma na celu nie tylko propagować Zawiercie, jego kulturę, a również historię. Tą historię, której nie uczy się w szkołach. Tą historię, która jest pomijana, a ma niebagatelny wpływ na dalsze dzieje narodu, kultury, społeczeństw. Więc staramy się to pokazać w taki sposób, jaki było dzisiaj. Dzisiaj mamy pierwsze spotkanie. Jest ono trochę takim spotkaniem roboczym, bo prawdę mówiąc sam nie wiedziałem, jak zareagują mieszkańcy, czy zainteresowani, czy nawet politycy tego regionu, czy będą chcieli przyjść, posłuchać tego. Jak kiedyś wspomniałem, że humaniści są w tym kraju niepotrzebni. Ja, ja jestem humanistą, więc będę bronił swojej profesji cały czas. Chciałem w sposób stwórczy, ekspresyjny pokazać powstanie od zupełnie drugiej strony. Czyli nie chciałem, mówiąc w skrócie, mówić o kiedy wybuchł, jak się skończył, bo to każdy wie, ale po tej stronie to było technicznej, logistycznej, technicznej, obyczajowej, narodowej, mentalnej, a nawet psychicznej. To również jest to połączenie sztuki, kultury i wiedzy historycznej, a nawet teatru, bo stworzyliśmy tutaj też żywe obrazy, które miały udokumentować stan psychiczny polskiego narodu, emocje, które no, na pewno, na pewno były patriotyczne i wielkie. To jest bardzo ważne z uwagi dzisiaj na tempo życia ludzi, na dążenie do kariery, wielkich pieniędzy. Zapominamy o najważniejszych rzeczach, jak przyjaźń, miłość, nie tylko między ludźmi, ale między narodami. Ponadczasowe idee są zawsze wieczne, więc przyjaźń między narodami powinna być zawsze i dopóki będziemy uczyć się historii, nie będziemy bali się przyszłych wojen, antysemityzmu, rasizmu czy innych wymyślonych rzeczy, które są niepotrzebne i sieją tylko zgorszenie i niepokój. Tak, nie można oddzielać historii związanej tylko z wojnami od sztuki i kultury, bo inaczej dojdziemy do wniosku, że w dziewiętnastym wieku to oni się tylko bili i mordowali na wielu wojnach, a tak naprawdę pamiętajmy, że są to okresy pięknej kultury, pięknych przemian, romantycznych przemian, choćby Mickiewicz, pozytywistycznych wieku elektryczności i pary, mądrych odkryć naukowych. Więc te elementy należy łączyć z historią. Nie wyobrażam sobie historii bez kultury, sztuki, bez obyczajowości, bez ludowości. To są elementy, które współpracują z historią i pozbawienie choćby jednego elementu skrzywia tą historię.
Wydarzenie zgromadziło liczną publiczność, wśród której nie brakowało pasjonatów historii oraz osób, które poszukują inspiracji do artystycznej ekspresji. Gościem specjalnym był doktor habilitowany Stanisław Brach, profesor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie.
Przygotowaniem tego wszystkiego i na ręce Grażynki, jak i Marcina chciałbym serdeczne gratulacje złożyć, bo jestem pod wielkim wzruszeniem.
Barwna narracja wykładowcy, który dał się poznać nie tylko jako badacz przeszłości, ale jako wytrawny gawędziarz i popularyzator epoki długiego wieku dziewiętnastego, Wywarła wrażenie na publiczności.
Od dzisiaj tytułuję pana profesorem.
Dziękuję bardzo. Trochę jeszcze muszę na to poczekać.
Wykład był wspaniały. Jestem zadowolony.
Dziękuję bardzo.
Rozgrzał pan moje marzenia, które chyba się nigdy nie ziszczą. Ale namiastki zostaną tego, bo słowo Polska to jest słowo wyrastające ponad nas. To to jest duma narodowa. Zbyt dużo się go używa, ale dla swoich interesów. A narodem to się posłużono tylko zawsze wtedy, kiedy, żeby czapką nie nakrył przeciwnik, bo to jest garstka.
Tak jest.
A poza tym to naród mieli się na pył. To jest niezdrowe.
Pod wrażeniem spotkania był także wiceprezydent Zawiercia Łukasz Konarski.
Całą inicjatywę zawdzięczamy doktorowi Marcinowi Janeczko, który swoją pasją historyczną próbuje zarazić wszystkich mieszkańców. Jest to jak najbardziej pozytywne. Mam nadzieję, że efekt też będzie widoczny. Szkoda tylko, że no, mało młodzieży się wybrało, ale to myślę, że to kwestia czasu, młodzież będzie coraz częściej nas odwiedzać tutaj. Może, może to zaciekawić mieszkańców i to o to chodzi, żeby też pochylili się nad historią, od czasu do czasu zobaczyli coś nowego, coś świeżego.
A to dopiero początek comiesięcznych spotkań.
Styczeń to powstanie styczniowe, luty to rewolucja w Rosji. I tak sobie idziemy do grudnia. W grudniu zamykamy projekt i kończymy recitalem z koncertu, który kiedyś przygotowywaliśmy, Żar Pamięci Daty Polskie, czyli podsumowanie projektu. Spotykamy się zgodnie z harmonogramem, który można znaleźć na naszej stronie w w w kropka zawiercie kropka e u co miesiąc. Najczęściej jest to trzecia środa miesiąca, godzina osiemnasta, Galeria Muzealna Leszka Dudki. Od razu zapowiem, jeśli pani pozwoli, siedemnastego lutego mamy temat Rosja, Poczdam, Jałta, Teheran i mamy kulturę i sztuki, kulturę i sztukę w początku dwudziestego wieku.
Taki duży projekt to efekt wsparcia z różnych stron.
Odlewnia Żeliwa S A, jesteśmy w budynku willi Ernesta Erbego, Pracownia Artystyczna Anna, Anna Musialska, Ośrodek Sportu i Rekreacji, Miejski Ośrodek Kultury Centrum, Dzikie Wino, Studio Kwiatowe i Justyna Markowska, Szwadron Kawalerii, Jurajski Szwadron Kawalerii imienia Króla Jana trzeciego Sobieskiego, Jurassic Photo Team, który dziś podejmuje pierwsze próby i, i dla nich właściwie ten wieczór oddaliśmy. Będą więc fotografie reportażowe. Są już próbne fotografie panoramiczne. Będzie animacja filmowa, przynajmniej tak panowie zapowiadają, a więc oni pierwsi dają powód do podjęcia takich artystycznych wyzwań. Marcin Wasik, teatr, wspomniany Teatr Integracyjny Zawierciańskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Teraz opiekunem naszym, naszym partnerem jest Akademia imienia Jana Długosza w Częstochowie. Partner, który podpisał z miastem Zawiercie umowę o współpracy właśnie podczas Zawierciańskiej Nocy Muzeum, czyli dziesiątego listopada minionego roku. Opieką medialną objęli nas Polskie Radio Katowice i T V Zawiercie, Kurier Zawierciański i oto zawiercie kropka p l.
Władze miasta potwierdzają, że w Zawierciu wiele się dzieje w tej właśnie tematyce.
To serdecznie zapraszamy. W każdej chwili, zarówno w galerii, jak i w innych częściach miasta będzie coraz więcej się działo, coraz więcej będziemy mieli Państwu do zaproponowania.
Kolejne spotkanie odbędzie się siedemnastego lutego.
Mam nadzieję, że dzisiaj po tym krótkim wykładzie nasunęły się jakieś refleksje wszystkim tym, którzy dzisiaj byli, że odkryją w historii coś nowego, coś ciekawego, coś, co jeszcze nie jest dopowiedziane i coś, co cały czas trwa.
Nieszablonowo, wyjątkowo, po prostu inaczej, bo z pasją, polotem i ekspresją. Dla juniora i seniora, amatora i eksperta. Dla każdego. Warto więc skorzystać, przyjść i zainspirować się historią, przenosząc ją na grunt tej trudnej, ale jednak naszej współczesnej codzienności.